Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Nissana X-Trail. X-Trail drugiej generacji był produkowany od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące trzynastego roku. Wraz z pojawieniem się drugiej generacji Nissana X-Trail zachowano podstawowe założenia projektowe, a inżynierowie Nissana wysłuchali właścicieli poprzedniej generacji, aby usłyszeć, co jest dobre, a co należy poprawić. Podniesiony, masywny przedni zderzak ze zintegrowanym spoilerem, światłami przeciwmgielnymi i osłoną chłodnicy podkreślają lekko sportowy charakter S U V A. Reflektory na górze mają zaokrąglone wybrzuszenia, które są widoczne z pozycji kierowcy, ułatwiając manewrowanie przodem samochodu, podczas gdy tył jest równie dobrze wykonany z wysoko umieszczonymi, uderzającymi światłami. Wnętrze jest standardowe, wygodne i można powiedzieć, że dorównuje klasycznym sedanom. Widoczność jest doskonała dzięki wysokiej pozycji siedzącej kierowcy, co daje dodatkowe poczucie bezpieczeństwa. Jest dużo miejsca dla pasażerów, co przy wysokiej jakości materiałów i dobrze wyposażonym wnętrzu sprawia, że jazda tym pojazdem jest bardzo wygodna. Bagażnik ma pojemność sześćset trzy litrów, w przypadku opuszczenia siedzeń aż siedemnaście siedemdziesiąt trzy litrów. Napęd na cztery koła Nissana jest jednym z najlepszych na rynku. Każda nowa generacja oferuje szereg udoskonaleń, które sprawiają, że jazda jest łatwiejsza i przyjemniejsza. Zaplanowano trzy programy: dwa W D, Auto i Lock. Pierwszy jest przeznaczony do jazdy po asfalcie, gdy nie ma potrzeby korzystania z napędu czterech iloczyn kartezjański cztery, a oszczędność paliwa jest również osiągana bez zakłócania osiągów jazdy. Program Auto rozdziela moc niezależnie między osie w odniesieniu do aktualnego stanu podłoża. Program Lock ustala rozkład momentu obrotowego między przednią i tylną osią w równym stosunku. Blokada jest automatycznie wyłączana, gdy prędkość jazdy przekroczy czterdzieści kilometrów na godzinę. Wyposażenie jest bogate i obejmuje A B S, Y E B D E S P, pakiet poduszek powietrznych z kurtynami bocznymi, klimatyzacja, odtwarzacz C D i sterowanie z kierownicy, tempomat, komputer pokładowy, wspomaganie kierownicy, elektroniczna regulacja wysokości kierownicy, centralny zamek ze zdalnym sterowaniem, asystent ruszania na wzniesieniach, asystent zjazdu ze wzniesień, przednie światła przeciwmgielne, siedemnastocalowe felgi aluminiowe, chromowany przedni grill, podgrzewane lusterka boczne, relingi dachowe ze zintegrowanymi światłami, czujnik deszczu. Spośród silników benzynowych oferujemy drugie zero o mocy stu czterdziestu siedmiu kilometrów i drugiej pięć o mocy stu siedemdziesięciu ośmiu kilometrów, a spośród silników wysokoprężnych drugie zero o mocy stu siedemdziesięciu pięciu kilometrów. Zużycie paliwa w przypadku modeli benzynowych wynosi około osiem i cztery dziesiąte dziewięć i jedna dziesiąta litra, sto kilometrów, a w przypadku silników diesla siedem i jedna dziesiąta siedem i cztery dziesiąte litra, sto kilometrów.
Zalety Nissan X-Trail. Gładka jazda, praktyczny i przestronny, łatwy w prowadzeniu, dobrze wygląda, średnie wydatki, wygodny, duża przestrzeń bagażowa, opcja podgrzewania, chłodzenia uchwytu na kubek, dużo sprzętu, grzywa, w niektórych warunkach brak mocy i momentu obrotowego, przeciętny wygląd wnętrza, sprzęgło nie wytrzymuje tak długo, jak powinno. Opony o niskim profilu są trudne do pokonania podczas pokonywania przeszkód. Niektóre modele mają problemy z klimatyzacją. Otwory wentylacyjne są zbyt małe, przez co klimatyzator ma problemy z silnym nadmuchem powietrza. W przypadku stosowania złego paliwa wzrasta zużycie paliwa. W przypadku silników diesla problemy z zaworem E G R i wyciek oleju do filtra powietrza.